Cześć kochani! Już za kilka dni Dzień Dziecka, więc jeśli jeszcze nie macie pomysłu na prezent dla tych młodych, to zapraszam Was na przegląd zabawek z Action. Zerknijcie także na mój wcześniejszy film, bo ten jest jego kontynuacją. Link do niego macie w prawym górnym rogu. Okej, no to lecimy, bo jest tego naprawdę dużo. Kochani, jeśli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, zapraszam Was do kliknięcia w przycisk subskrybuj. Będziecie wtedy na bieżąco z przeglądami nowości i ze sklepu Action i Pepco. Fajnie, że sklep Action promuje nam dużo rzeczy dla dzieci na zewnątrz. Starszaki chociaż na chwilę odciągniemy od tych ekranów. Mamy na przykład taką bramkę firmy Dunlop za niecałe 230 zł. I deskorolki za 70 zł. Bardzo ciekawą propozycją na prezent są takie pluszowe podstawki na tablet. Mamy wersję i dla chłopaka, i dla dziewczynki. No słuchajcie, jest to coś innego i nam naprawdę fajnie wygląda. W Action znajdziecie także fajne zestawy do malowania. Dajcie łapkę w górę i zobaczymy, ile z nas jeszcze nie ma kupionych tych prezentów. Wow, zobaczcie tą łódź na sterowanie. Kupicie ją za 38 zł. Dobra, umówmy się, że puzzle są zawsze trafionym pomysłem dla młodych. Przelecimy teraz całą półkę z puzzlami, bo są naprawdę fajne propozycje i dla starszaków, i dla tych mniejszych.
Bardzo spodobało mi się w Action te puzzle. Powiem Wam, że nie widziałam jeszcze takich. Macie tu trzy układanki, które możecie dowolnie tak mieszać. No fajna, fajna sprawa. I cena 15 zł. Och, wydaje mi się, że naprawdę fajna cena.
Słuchajcie, ta gra jest świetna dla starszaków, sama ją <laughs> bardzo, bardzo lubię. Zasady są bardzo proste. Wyciągacie takie drewniane klocki, aż komuś zburzy się ta wysoka budowla. Jeśli macie starsze dzieci, to jest naprawdę świetna zabawa i dla starszaków, i dla dorosłych.
Och, kto nie grał w te rzepki, pamiętacie je? Ale to było super. Kosztują 10 zł. Tu jeszcze cała półka z piłkami, przylecimy ją też.
Kochani, na dziś to wszystko. Mam nadzieję, że coś Wam wpadło w oko z tego przeglądu. Jeśli tak, to napiszcie w komentarzach, co to było dokładnie. Dzięki za obecność i pozdrawiam Was cieplutko.